Jakim cudem maleńki komar stał się zdecydowanie najgroźniejszym stworzeniem na Ziemi? Spytajmy, co może uśmiercić 10 milionów ludzi. Wojna, owszem, ale pandemia jest znacznie bardziej prawdopodobna. Sprawiamy, że globalna temperatura rośnie, na czym korzystają m.in. komary.
I am now declaring a public health emergency of international concern.
Ogłaszam zagrożenie dla zdrowia o zasięgu międzynarodowym. Widziałem zbyt wiele dzieci umierających na malarię. Powoduje więcej zgonów niż którekolwiek stworzenie na Ziemi.
We're concerned about dengue and chikungunya viruses.
Boimy się wirusów dengi i chikungunji. Wirus Zika rozprzestrzeniał się błyskawicznie. Wojny są niczym w porównaniu z komarami. Szacuje się, że co drugi człowiek, jaki kiedykolwiek żył na Ziemi, zmarł z powodu ukąszenia przez komara.
Mosquito. Światowa premiera w czwartek o 22:00 na Discovery Channel.